Dzień dobry, dobry wieczór. Szanowni Państwo, witamy na konferencji prasowej po meczu Korona Kielce Jagiellonia Białystok. Witamy trenerów obydwu zespołów. Poproszę o tradycyjne krótkie podsumowanie tego spotkania. Na początek trener Tomasz Hajto, proszę bardzo.
Dobry wieczór. Ciężko coś powiedzieć po przegranym meczu, ale trochę nie za dobrze weszliśmy w mecz. Mieliśmy kilka strat przy wyprowadzaniu piłki. No i najczęściej kończyły się one kontrami, ale mimo to do pierwszej bramki straconej żadna z drużyn nie miała aż tak dogodnej sytuacji, może z wyjątkiem Tomka Frankowskiego. No i jeżeli popełnia się taki błąd, można powiedzieć raz, że stratę, dwa w ustawieniu w szesnastce, no to traci się bramkę, otwiera się wynik meczu i wtedy naprawdę ciężko się gra, grając na wyjeździe. Druga bramka, no to można powiedzieć konsekwencja tego, że ta Korona jednak ma bardzo dobre te stałe fragmenty gry, strzela z nich wiele bramek, zwracaliśmy na to uwagę, jednak nie udało się to, strzeliła bramkę po stałym fragmencie gry, to na pewno boli. No, w drugiej połowie trzeba powiedzieć tak, że jeżeli chce się odrabiać wynik i gonić wynik, no to się bardziej otwiera gdzieś te tyły i wtedy więcej miejsca jest dla drużyny, która prowadzi. I tak też w drugiej połowie było. Stworzyliśmy sobie jeszcze może jedną czy dwie sytuacje. No, nie wykorzystaliśmy ich i w konsekwencji przegraliśmy mecz, co na pewno w dniu dzisiejszym bardzo boli. Ale tak jak powiedziałem, nie będziemy zmieniać na pewno swojej wizji. Chcemy nadal iść w naszym kierunku. W piłce jest tak, że mecze się wygrywa, jest to wyboista droga i przegrywa. No, dzisiaj trzeba powiedzieć, że przegraliśmy, może nie na własne życzenie, ale po błędach i po tym, że nie udało nam się wykorzystać naprawdę dogodnych sytuacji, jakie mieliśmy. No i zeszliśmy z boiska pokonani tu przez Koronę, która w końcówce meczu miała jeszcze, można powiedzieć, jedną czy drugą sytuację. Jeżeli lepiej by tą piłkę dograli, mógłby być nawet ten wynik meczu dzisiejszego spotkania o tą jedną bramkę wyżej.
Dziękuję bardzo. Poproszę o podsumowanie tego spotkania, tego meczu trenera Korony Kielce, pana Leszka Ojrzyńskiego.
Ja jestem zadowolony z postawy drużyny. Przede wszystkim graliśmy po to, żeby wygrać. Chcieliśmy dodatkowo zagrać na zero, to też się udało, chociaż tak jak tu trener gości wspomniał, kilka sytuacji pod bramką naszą zespół Jagiellonii miał. Całe szczęście, że był mało skuteczny.
I co więcej, no, dodatkowo cieszymy się z tego, postawiliśmy na Jamroza, który zanotował idealny debiut, strzelając dwie bramki i o to chodzi. I to jest następny wychowanek, który zadebiutował w Koronie i to jest sygnał też dla następnych młodych chłopaków, że wystarczy pracować, że wystarczy grać i brać piłkę poważnie i można zadebiutować i to jeszcze z takim efektem. I na pewno cała drużyna też się dodatkowo z tego cieszy, bo to, co sobie założyliśmy, się sprawdziło. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę o pytania.
Ja mam pytanie do trenera Hajty. Panie trenerze, jak pana zaskoczyło właśnie to ustawienie z Jamrozem? Bo widać było, że obrońcy pana kompletnie nie wiedzą, jak on gra.
Może no jeżeli ktoś debiutuje, no to chyba to jest normalne, że to jest zaskoczenie, bo nikt nie wie, jak on gra. Jedynie kto go kojarzył, to Darek Dźwigała. <laughs> Co mogę powiedzieć? No, zaskoczyliśmy to siebie sami przy pierwszej bramce. ABC piłki mówi, że z tyłu we własnym polu karnym czy przy szesnastce nie wolno piłki wyprowadzać, czy też rozgrywać dodatkowych klepek. No, straciliśmy piłkę, dośrodkowanie. No, chłopak potem uwierzył w siebie. Bardzo mądrze się zastawiał, bardzo dobrze gra ciałem, tyłem do bramki. Ciężko było dzisiaj wygrać z nim głowę. No i to taki, można powiedzieć, był klucz do tego, że Korona utrzymywała się przy piłce po zagraniu długiej piłki, tak? Bo każda długa piłka to był albo faul. Ten chłopak bardzo mądrze się zastawiał, bardzo mądrze wiązał się z obrońcami swoimi rękoma. No i w konsekwencji Korona stwarzała sobie, można powiedzieć, przewagę. Wchodziła coraz głębiej do naszego pola karnego. Miała dzisiaj rzuty rożne, rzuty wolne, to co powiedziałem, przy tych stałych fragmentach jest groźna. No i po tych stałych fragmentach gry mieliśmy, mi się wydaje, dzisiaj najwięcej problemów i trudności.
Czy są jeszcze pytania?
Mam pytanie do trenera Rosińskiego. Panie trenerze, ma pan jeszcze jakiegoś trzecioligowego piłkarza, którego można wyciągnąć, tak jak Jamroza, wcześniej Kiełsza? To piłkarze, którzy w trzeciej lidze grali wcześniej świadomie.
No tak się ułożyło, że grali w trzeciej lidze i to jest sygnał, że są jeszcze chłopcy w niższych ligach, którzy mogą przy odpowiedniej pracy stać się dobrymi zawodnikami, chociaż tu jest tylko jeden mecz, ja bym przestrzegał przed tym, dlatego też Jamra zdjęliśmy, żeby hat-tricka nie upolował i żeby nam nie zwariował. Już teraz ciężko było go znaleźć w szatni i zobaczymy, co będzie dalej, jak jego sytuacja się będzie rozwijała. Musi jeszcze bardziej pracować na to, żeby w następnych meczach też był brany poważnie pod uwagę. Na pewno też inni, bo wiemy, że też mamy innych napastników, będą chcieli się pokazać z jak najlepszej strony i z tego się trzeba cieszyć, że jest rywalizacja i jest w kim wybierać, a ja na pewno nie będę się bał stawiać na tych młodych, jeśli oczywiście na to zasłużą.
Czy są jeszcze pytania?
Ja mam pytanie do trenera Hajty. Trenerze, Jagiellonia miała grać bardzo fajnie w ataku, miała być solidna w defensywie. Defensywę sam pan właściwie przed chwilą skomentował, w defensywie nie byliśmy groźni, ale to, co mnie jakoś tak najmniej się podobało, to to, że tego zęba rzeczywiście nie było. Mieliśmy tutaj gryźć się z Koroną, szarpać. Korona nas właściwie zdominowała.
Że pan ma prawo mieć swoje spojrzenie na ten mecz, ja mam swoje. Dominacji w tym meczu na pewno nie widziałem. Widziałem walkę z jednej i z drugiej strony, były faule z jednej i z drugiej strony. Było nawet kilka żółtych kartek, co pan chyba tego też nie zauważył. Także tej dominacji nie było. Jak nie wiem, ile lat pan śledzi piłkę, no ja dosyć parę. Jeżeli mecz się przegrywa, tak, i szuka się strzelenia bramki na 2-1, żeby złapać kontakt z przeciwnikiem, to gdzieś pan musi się otworzyć. No to wtedy przy takich piłkarzach jak Sobolewski i Kiełb, którzy umieją piłkę przyjąć, zagrać 1 na 1 i są nawet do tego naprawdę szybcy, no, takie sytuacje się tworzą w takich meczach, że taka optyczna przewaga jest. W konsekwencji z tej optycznej przewagi w drugiej połowie nie wynikało znowu tak wiele. Nie widziałem, żeby w drugiej połowie wychodzili co minutę sam na sam i stwarzali sobie tyle sytuacji.
Oni nie musieli.
Proszę?
Nie musieli w drugiej połowie tego robić.
No naturalnie, no skoro się u siebie prowadzi 2-0, no to tego się nie musi, no ale jak powiedziałem, szukaliśmy strzelenia bramki na 2-1, mieliśmy tę sytuację. Wydaje mi się, że kluczowy moment był taki, że przy 0-0 no, mieliśmy tą stuprocentową sytuację, nie wykorzystaliśmy i tak jak jest to w piłce często, zemściło się to za chwilę, straciliśmy bramkę. Jeżeli trzeba wynik gonić, to naprawdę nie jest tak łatwo. No, szczególnie, że dzisiaj wyszliśmy, można powiedzieć, z całkiem nową prawą stroną w Jagiellonii. Nie mógł grać dzisiaj Aleks, to jest nasz podstawowy zawodnik. Jest to typowy obrońca. Dzisiaj zaryzykowaliśmy tutaj z Tomkiem Kupiszem na prawej obronie i z Makuszewskim. Tutaj mieliśmy naprawdę trochę problemów, ale wydaje mi się, że przegrywamy jako zespół i wygrywamy jako zespół. Nie będę tutaj wyciągał żadnych pojedynczych nazwisk, ani przy błędach, ani w niektórych momentach, w których żeśmy tracili piłkę. Uważam, że na dzień dzisiejszy w drugiej połowie zagraliśmy już parę razy naprawdę ciekawą piłkę. Szkoda, że nie strzeliliśmy bramki, tak jak powiedziałem, przy wyniku 0-0, bo to by był na pewno kluczowy moment i ten mecz mógłby wyglądać całkiem odwrotnie w drugą stronę, bo jeżeli Korona by zaatakowała i my z tymi naprawdę szybkimi chłopakami moglibyśmy ich tutaj sporo krwi napsuć, a mecz wyglądał całkiem odwrotnie, to my musieliśmy grać w piłkę, to my musieliśmy konstruować atak pozycyjny, no, a to nam dzisiaj naprawdę za bardzo nie wychodziło.
Czy są jeszcze pytania? Dziękujemy bardzo.